Teoria wieloświatów. Co to tak naprawdę jest i na czym to polega? O wieloświatach już wspominał nam Neville Goddard w swoich książkach. Co to są te wieloświaty? To znaczy, że istnieje wiele wersji nas samych w różnych rzeczywistościach. Czyli istnieje na przykład taka ja, która pracuje na etacie, a w innej rzeczywistości mam na przykład swój biznes. W jeszcze innej rzeczywistości jestem na przykład żoną miliardera. Ja nazywam się Natalia, jestem mentorką manifestacji oraz jestem life coachem. Serdecznie zapraszam Cię na mojego Instagrama natalia.manifestacja oraz zapraszam Cię na grupę na Facebooku Manifestacja bez tajemnic, gdzie dostaniesz ode mnie dużą dawkę wiedzy oraz motywacji. Więc mamy różne wersje siebie w różnych rzeczywistościach. Jeżeli chcemy się przenieść po tych rzeczywistościach, to musimy zmienić swoją świadomość, czyli musimy zmienić swój mindset i wtedy między tymi rzeczywistościami tak naprawdę poruszamy się bezszelestnie. My tego nie odczuwamy za bardzo, chociaż przychodzi taki moment, że ciało zaczyna się zmieniać i zaczynają się zmieniać nasze myśli, to jest znak, że zaczynamy się pojawiać w nowej rzeczywistości. Aby zmienić swój mindset, musimy zmienić swoje niewspierające przekonania na te, które będą nas wspierać, zmienić swoje nawyki, zmienić swoje emocje i często zdarza się tak, że również musimy przepracować traumy, bo to one nas blokują przed tym, żeby iść dalej, żeby realizować swoje marzenia, blokują nas w całej manifestacji. Neville Goddard mówi nam też o tym, że jeżeli czegoś pragniemy w danej rzeczywistości tak bardzo, to znaczy, że mamy już to w innej rzeczywistości, w tej równoległej rzeczywistości. Co więcej, Neville Goddard mówi nam, że każdy z nas ma swoją własną rzeczywistość. Co to znaczy? Że ja w swojej rzeczywistości rządzę i każda osoba, którą spotykam, jest moją projekcją i moim lustrem, moim odbiciem. Co więcej, Neville Goddard mówi nam o tym, że w naszej rzeczywistości nigdy nie zbadano, czy druga osoba ma świadomość. Faktycznie, rzeczywiście nie da się sprawdzić, czy ktoś ma świadomość, ktoś wyobraźnię. Jest to jakby nienamacalne. Ktoś tylko może nam powiedzieć to słownie. A więc twierdzi, że każda osoba jest jakby naszą projekcją, naszym odbiciem, aktorem w naszym filmie, ponieważ uważa, że nasza świadomość, podświadomość kreuje wszystko, co widzimy na zewnątrz, więc tutaj jest projektor, a projekcja to wszystko, co widzimy w świecie zewnętrznym, tak zwanym świecie 3D.
Więc można też powiedzieć <laughs> dosyć brzydko, że każda napotkana osoba jest naszym pionkiem w grze i każdą osobę poprzez zmianę postrzegania siebie możemy też zmienić oraz zmianę postrzegania danej osoby. I my nikim nie manipulujemy, nikogo nie zmieniamy na siłę, tylko my zmieniamy siebie, swoje przekonania o sobie i przekonania o danej osobie. Już nie myślimy o danej osobie, że jest zła, podła, chciwa, tylko myślimy o niej w samych superlatywach i ona, według Neville'a Goddarda, powinna się dostosować do naszych właśnie wewnętrznych przekonań. To wszystko, o czym mówi Neville, daje nam obraz tego, jak działa manifestacja i jak się poruszamy po tych rzeczywistościach i czym tak naprawdę jesteśmy tutaj w świecie, tutaj na Ziemi. I to, że tak naprawdę doświadczamy, uczymy się na swoich schematach, przepracowujemy pewnego rodzaju traumy, które pokazują nam inni ludzie w bardzo jakby inteligentny sposób. Zapraszam Was do kolejnych filmików, gdzie będę opowiadała troszkę więcej o tym, czego uczy Neville Goddard oraz o swoich doświadczeniach i o tym, jak szybciej coś możemy zmanifestować oraz o różnych metodach manifestacji. Serdecznie Was zapraszam i widzimy się w kolejnym filmiku.